Skipborn? No tak, tak, dlatego zrobiłem cały las normalnie, legitnie. Krwawy zachwyt. Brutalne ataki odtwarzają punkty zdrowia. Ej, fajne to. Trzeba się wje... do workowego. O no. A tam jest ta elektrobestia, czy ta elektrobestia jest w innym jakby, w innej wersji? Nie czujesz czyjegoś dotyku na sobie, jak używasz runy komunia? Nie. Czuję, jakby Jezus mi stąpał po języku. Siema. No to ten? Nie, nie, nie. Wszystko gra. Patrz teraz. Patrz teraz. <laughs> S? Tutaj trzeba było się wywalić akurat. Witamy serdecznie w sekretnej lokacji, która nie jest sekretną lokacją, bo potem i tak tam idziemy, ale to jest inna wersja tej lokacji. Wór nie został włożony do jeziora. Wora to mi mogą lizać, kurwa, te bosy pierdolone. Kurde, nie wiem czemu myślałem, że to przeciwnik, który ma po prostu ten... Lampę na głowie. Szaleńcy ukradkiem odprawiają rytuały wezwania księżyca. Odkryj ich sekrety. Czy mam strój białego tropiciela kościoła? Tak. <laughs> Ja nie wiem, jakim cudem ja miałem kiedyś problemy z nimi. Naprawdę miałem bardzo duże kiedyś kłopoty wyjścia z tej, spod tego ogniska, bo dwóch mnie biło. Mówię, Jezu, jak to możliwe? Nie wiem, czemu to jest takie proste? <laughs> Raz. I dwa. I... Oj. Nie przejmuj się.
Oh, you've come to save. I have. You can. Shut up.
Ty po ubiorze myślała, że jej przyszedłem pomóc, to właśnie ją zamierzam zabić. Dobra, masz kaplicę. <laughs> Co jest kurwa? Ale no smutne, że musisz się na biało jakby pokazać, to wtedy z tobą chcę gadać, tak o to nie. Hm. O, trochę smutne. O, a co to? Czy to bestyjka? <laughs> Siema. Dobra, nic jej nie robisz tym. Eee, co jest kurwa?
Co ona robi? Dobra, tak myślałem, że trzeba się odsunąć. A czy ja mogę ją kiedyś trafić? Czy ciężko będzie? Nie, ja cały czas napierdalam i nie mogę jej trafić. X D. Dobranoc. <laughs> Fajny bossik. Dużo bardziej czytelny się wydaje. Ja zapamiętałem tego bossa jako elektryczną kulę, której po prostu losowo trzeba zadawać damage. A szczerze dość, dość czytelny ten boss jednak był. Dzięki, Eryk.
Maciek.
Cześć.
Maciek. Maciek. Wtopa się stała, bo napisałem.
No.
Chcę bana i nie przemyślałem, że to na tak długo X D mógłbym proszę u chłopku? Ja pierdolę ile znaków głucha jest taki gościu Amon Ra siedzi z pses dziewczyna Amon Ra.
Amon-Ra. Ta Amon-Ra. No, no. Ej, nie fajnie tu jest. Nie podoba mi się. Brzydki lasek. Eee! One wysysają mordę chyba. Mózg jedzą. Bardzo podobny enemy będzie w D L C Eldenowym w ogóle. Kurwa, co to są za muchy jakieś? Czarujące muchy. Ała! O kurwa, co ich pojebało, co to było? A! Oszalałem, kurwa! Kurwa, no. Au! Ty kurwa! Aaaa! Aaaa!
Sorry, efekt szału się odpalił, <laughs> więc musiałem, no. Roleplay, kurwa. Ej, ja będę musiał zabijać tego N P C-a to w środku, czy mogę go skipnąć? Jak to jest? <laughs> Musisz zabić? Halo, dzień dobry. Witam cię serdecznie. Masz bicz. Jak tam? Ile ty masz H P? Co jest? Co ty robisz? Aha. Oj! <laughs> Ale masz fajny damage, kurwa! E, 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 e! Co to kurwa jest? Fajny N P C-ek. Hmm. One shot. Jest! Mamy to? Mamy to. O Jezu. Co tam, mordo? Patrz, on mi pokazuje. Idź tam. Wiecie, że ja tego bossa teraz nie zrobię? Mam kurczę sześć potek. <laughs> Ah, cześć, Rom. Ale damage wchodzi? A no. Ale jakim pająkom wchodzi, nie? <laughs> Ale pajączek ma żymydż. O, umieram zaraz, bo się zesrał. O, umarłem. To jest ulubiony boss Miyazakiego. Jakie odporności ma Rom? Na pioruny ma weakness? Okej. Czy Rom jest z Rumunii? Ta, ale ten akurat nie. O, ale miło. <laughs> Ale miłe pół H P w dziób. Grudka. Papier pioruna. Raz, dwa, trzy, combo. Raz, dwa, combo. Dobra, git. Powiedzmy. Zamiast jednej trzeciej pół H P. Co jest? Od kiedy takie rzeczy robisz?
Gdzie żeś uciekł? Frajerze. Gdzie jesteś, frajerze? Co się taplasz? Chodź tu! Cofaj, cofaj, cofaj. Dobrze. Ucieczka. Uciekaj, uciekaj. Chodź tu, Rom! Oj, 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 oj. Rom? Dobrze. Nara, frajerze. Krew śmierci rodu. Tu powinna gdzieś stać taka gnijąca panna młoda, nie? O, jesteś. Dobra, jeden z gorszych bossów za nami. <laughs> To się zaczyna. Oho. To się zaczyna. Lorowy rozpierdziel. Teraz tak naprawdę Bloodborne pokazuje nam nasze pra- swoje prawdziwe barwy. Sekret rytuału złamany. Szukaj dziecka koszmaru. Kurde, ale trzeba przyznać, że to niebo, stary, jest po prostu niesamowite. W ogóle dźwięki zabijania teraz w Bloodborne są porąbane. <laughs> Powalony jest ten dźwięk, ale tak satysfakcjonujący. Ogólnie teraz część, której ja osobiście nie lubię, bo łatwo się nie dość, że pogubić, to jeszcze do tego co chwilę ktoś nadupca w ciebie laserem. Dobra, idziemy wyrżnąć tę kolonię. A nie, czekaj, bo tu chyba ten będzie grabował. Ta. Ałaj, ałaj! Nie, na, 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 na.
I teraz po skosie biegamy. Tararara, tararara. I tu chyba bosik. Tak jest, witam serdecznie. Obyśmy zrobili go za pierwszym, to będzie miło. To będzie bardzo miło. Jak go nie zrobimy za pierwszym, to pójdę sobie broń ulepszyć i potem się zrobi. <laughs> Ale chmurka! <laughs> Jak z Minecrafta. Nie cierpię tego bossa. Jezus Maria, po Romie pająku takie coś. To jest najgorsza sekwencja, jaką można dowalić. A potem jeszcze jest Mikolarz do zabicia, nie? To jest takie kombo złych bossów. Ta. <laughs> No witam serdecznie, kolego sympatyczny. Mi to nie jest najgorsze w tym bossie, bo najgorsze w tym bossie jest to, że u niego trzeba wejść do góry. Ej, ja mam sześć potek. Dobra, nie zrobimy tego teraz. <laughs> No nie ma opcji. O Boże, on jeszcze do mnie strzela tu. No tego nie pamiętałem. Potki? Nie, kule. Niedobrze. Dobra, jeszcze jedna mi spadła chyba, nie? Muszę ją zabić. Co on robi? Ja nie wiem, co on robi właściwie. A, nade mną to było. A nie, on cały czas to nade mną rzuca. Intrygujące, doprawdy. O Jezu, ja ci nic nie biję. <laughs> Ja ci kurna nic nie biję. Czekaj, czy ty właśnie wylałeś kwas? To jest ten ruch, który one-shotuje właśnie. To jest właśnie to. A, i kwas. No i kurwa kwas. Już nie. Aha.
Nie wiem. Ja nie wiem, jak ja mam go bić nawet. Przecież to jest absurd, p***le. A, mi się grudka skończyła, akurat jak mogłem go bić, tak? Ile? Kwas. Mam cię. O Jezus, ała, kurna, moje uszy. <laughs> Elektryczny buff, grudka wbijasz na niego, zabijasz, bo cały czas staggerujesz. A, to ja tak zrobiłem za pierwszym, tylko mi się ten papier skończył, wiesz? Rom Pająk, The One Reborn i Mikolas to jest taka sztafeta spolenia. <laughs> No to wchodzimy do koszmaru, tak? Chyba. To jest jedna z bardziej nielubianych lokacji ogólnie. Co jest? Co tak mało? Okej. Jezus Maria, jak oni nawalają. Czemu mam wrażenie, że jak tylko raz dostanę, to zdedam. Muszę uważać. O kuźwa. Nie wiem, czemu ci nie zauważyłem. Co jest? O kurwa. To nieźle. Ja cię nie odpuszczam, stary.
Dobra. Nie wchodź tu. No kurwa, ty! Ja chciałem jeszcze pozwiedzać. Dzwoniąca kobieta bije w złowrogi dzwon. Ja ci nic nie biję, stary. Zamek zajebista lokacja? Znaczy nie będę ukrywał, że ja raczej skipuję, bo <laughs> pająki, kurwa. Kurwa, ja tym pająkom nic nie robię. No zajebiście. Przestań beczeć, kurwa, i przestań bić w ten dzwon. O nie. Litości. Witam, Miki. Nienawidzę go. No a kto go lubi? Ganianie pięć minut, żeby dostać one shota? Mhm. Dokładnie tak. P R P. Ja go lubię przez lore, ale nie lubisz go gameplayowo, a o to chodzi. Ło kurwa! Ale R N G! Ale mam damage zajebisty, nie? Aha. Nigdy się nie biłem z nim tak długo, żeby szkielety się od-, odrodziły. Nie wiem, coś się zepsuło z tą bronią, kurwa. Nie wiem, co się odpierdoliło, ale od kilku minut nie biję żadnego damage'a nikomu. No i umarłem.
Oh. No to teraz największa zabawa. Teraz dochodzimy do momentu, w którym on może mnie po prostu zone-shotować, jak mu się zachce. A jak to było z tym? A poczekaj, kurwa, ja mam pomysł. Czy tego się nie dało zcheezować? A. Ja chyba ginę. To jest właśnie ten boss, nie? Ja w ogóle dobrze biegłem? Matulu, cóż za bosik. Miki! Miki! Gdzie jesteś, Miki? Chodź, potańczymy. Poganiamy się troszkę. Witam serdecznie. Miki! Siema! Gdzież biegniesz, kolego? Aha. O kurwa. <laughs> The Magic jest, co? Na miejscu. Miyazaki czasem jest geniuszem, a czasem jest zwykłą kurwą jebaną. <laughs> Naprawdę. O ja pier... Dobra. Poczekaj, bo mamy problem. <laughs> Jak ja się wyjebię, <laughs> jak ja się wykupię, to będzie malutki przypał. Dobra, trudno. Proszę, błagam, razem! Giń! Nie wiem, nie wiem, kurwa.
Ale kurwa, kręci jak gówno w kiblu. Jakby to mamon powiedział. No to co? O kurwa, co on mi... <laughs> O. Pierdol się. Ile można. Pobudka, zesrałeś się.